W 2023 roku z policji odeszło blisko 10 tysięcy funkcjonariuszy. Liczebność tej formacji spadła do niskiego stanu 96 tysięcy. Przez 2 lata działaliśmy na rzecz odbudowy wiarygodności i potencjału służb podległych ministrowi spraw wewnętrznych i administracji. Działaliśmy na rzecz poprawy statusu materialnego funkcjonariusza. W 2024 roku wypłacona została 20% podwyżka, w tym roku 5% podwyżka. Zrównaliśmy uposażenie funkcjonariuszy na pierwszym stanowisku służbowym z uposażeniem żołnierzy zawodowych, a przede wszystkim wprowadziliśmy świadczenie mieszkaniowe. Kwotę od 900 do 1800 zł wypłacaną dodatkowo funkcjonariuszom na zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych. Im wyższe koszty pozyskania mieszkania w danym powiecie, tym będzie wyższa kwota świadczenia mieszkaniowego. Jednocześnie poprawiamy warunki służby funkcjonariuszy. Na kwotę 13 miliardów złotych opiewa nowy program modernizacji służb. Z tych środków pozyskamy wyposażenie indywidualne funkcjonariuszy, środki łączności, środki transportu, uzbrojenie. Zbudujemy ponad 100 nowych komend powiatowych Straży Pożarnej i Policji. Będziemy inwestować w Straż Graniczną, w Służbę Ochrony Państwa. Wszystkie te działania służą temu, by nasze służby działały skutecznie i sprawnie na rzecz bezpieczeństwa obywateli i naszego państwa.